Siema.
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 Co tam gościu?
Słuchajcie, dzisiaj na polskim yy, zaczyna się lekcja i pani nas się pyta, czy ktoś wie, jaki dzisiaj jest dzień.
Jaki?
No i, no i koleżanka Kasia powiedziała, że dzisiaj jest e, Dzień Zdrowia.
Poniedziałek. A jest taki dzień dziś?
No jest. I pani mówi, o kurde, to dobrze. Ja nie, wie- nie sądziłam, że wy takie święta znacie. No i dobra. A ktoś wie, jaki jest jeszcze dzisiaj dzień? Pani się pyta. A ja mówię, ja wiem. No słucham, Ma- Maćku. Dzisiaj jest dzień bobra.
Serio?
No.
Co?
No.
I co?
I pani, tak? A ja, no tak. A pa, pani ma bobra?
Maciek.
A ona, Maciek, ale bóbr to jest dzikie zwierzę, w dodatku pod ochroną. Gdzie to w domu? Ale to ma pani bobra czy nie? Bo ja myślałem, że pani ma. Ona, Maciek, bo zaraz do dyrektora pójdziesz.
No właśnie, jak ty tak mogłeś mówić do pani?
A ja do niej, a co, może dyrektor będzie wiedział, czy ma pani bobra, czy nie?
A idź ty, dzieciaku!
Ty, no i wygoniła mnie z klasy, nie?
No normalnie.
No w końcu ma tego bobra czy nie?
No i się nie dowiedziałem, kuźwa.
Trzeba się zapytać, czy czesze bobra. Bobr, kurwa, bobr!
Co się śmiejesz, jełopie jeden? Ja muszę swojego wyczesać, a to jego święto!
Ja nie mogę! Bober!